Liderka szwedzkich liberałów uważa, że Polska i Węgry nie pasują do Europy i winny być wykluczone z Unii Europejskiej. A Niemcy piszą własną historię. Katował mnie polski nazista. Nam nawet może wydawać się trochę zabawne, ale nie powinno być nikomu do śmiechu, bo takie urabianie sprawy na świecie już jest dość skuteczne i nie tylko w Niemczech panuje takie przeświadczenie, że nazistami byli Polacy. Po raz kolejny o pośle Marcinie Józefaciuku jest głośno, tym razem przez post o treści ze schizofrenią nikt nie jest sam. W sumie zobaczcie, jeden taki poseł i od ilu poważnych spraw można odsunąć uwagę. Bo co nieraz coś tam wrzuci w internecie. Firma Vorwerk, czyli producent Thermomixa, ma dwa kluczowe rynki na świecie. Jest to Polska oraz Niemcy. Ale to prawda, bo w Polsce Thermomix jest tak popularny, że teraz ciężej znaleźć kogoś, kto nie ma Thermomixa niż ma. Wręcz stało się to jakoś naszą modą. Gazeta Wyborcza. Tym razem nie byle kto, bo ksiądz. To Polacy wbijali Ukraińcom nóż w plecy. Szczecin ma stracić terminal zbożowy i pewnie go straci. Transporty najprawdopodobniej przejmą Niemcy. No naprawdę? Piłkarze Realu Madryt po sobotnim zwycięstwie w finale Ligi Mistrzów podarowali dziś swój zwycięski puchar patronce stolicy Hiszpanii, Matce Bożej z Almudeny. Niespotykane świadectwo w żadnym innym klubie z europejskiej czołówki.